Chyba Monster się naddał. Hmm. Jak wylać wodę z plecaka? Nie wiem, czy jak jest live, to sorry, to, to za, musicie mi dać chwilkę. Nie wiem, czy jest live, czy nie. Muszę wylać wodę z plecaka. O plecaka nie pomyślałem, żeby wziąć w zapasie. Hmm. Jak to teraz, co tu zrobić? Teraz jest live. Jak się wszystko tu zepsuło, to jest live. Lepiej późno niż wcale. Siemanko czaty.
Mam... A, nie wiem, czy mnie słyszycie, tu jest mikrofon, teraz dam. Słyszycie, co się stało? E, zatrzymałem się, żeby spróbować live'a odpalić, ale że pachnie, mówię, ale mam zwidy zapachowe, nie? Co się okazało? W którymś momencie puszka Monstera mi się przedziurawiła, a że nie mieściła mi się, to była w wewnętrznej bakiście w plecaku, łącznie z yy, nie komputerem, tylko z baterią, która cała pływała. Nie wiem co teraz. Nie pomyślałem, że plecak można mieć w zapasie. Nie będzie cały mokry. A, tu jeszcze hulajka jest mokra, na którym usiadłem. Ale się będzie lepiło. Muszę pozbierać te papiery. Także akurat odpaliłem live'a, jak coś się dzieje. To chyba dobrze, bo macie przynajmniej frajdę. Ja się trochę powkurzam, ale wy macie frajdę. W ogóle nie ten live w tym momencie, czy on chodzi? Bo pytanie jest takie, że to mogło przeciec po zewnętrznej stronie jest teoretycznie komputer. Ty, no nie mogę tego monstera wylać, on tam pływa cały czas, tam jest normalnie woda. Przekręciłem plecak do góry nogami, ale to się gdzieś o te kieszonki zawiera. Mogę zużyć cały papier toaletowy, ale to będę musiał sobie gdzieś zaraz dokupić. Nie wiem, nie wiem gdzie się papier kupuje, w sensie czy w Żabce na przykład jest papier toaletowy do kupienia, czy to tylko w marketach. O matko, co tu się dzieje? No pół litra Monstera pływa. Na plecak nie przepuszcza w miarę.
Muszę powycierać. Nie wiem, czy mnie słyszycie w ogóle. Nie wiem, co z tą baterią teraz, czy ona nie, nie zostanie zaraz zwarcia i nie zrobi się kabum z niej wielkie. Teoretycznie już nie powinna. Teraz jedynie mogą sobie rdzewieć tylko taśmy niklowe i tego typu rzeczy się dziać. Ale nic poza tym nie powinno się już dziać. Dobra, idę zobaczyć, czy w ogóle jesteście, czy ten live działa. Mordo, wrzucaj shorts na YouTube. Short jest dobrze pozycjonowany na YouTube. Znaczy to nie ja wrzucam, to Grubi wrzuca i wydaje mi się, że robi też shortsy, bo na pewno wchodzą na TikToka, a na YouTube'a nie patrzyłem. Czekajcie, przeczytam komentarze. Uporam się z problemem. Czy to znowu live się tnie, mówicie? Nie wiem, moi drodzy, co, co mogę zrobić więcej. Nie wiem, co mogę zrobić więcej. Od trzech dni. Pierwszy dzień dobrze szły live'y tak naprawdę, nie? Tam gdzieś pod koniec coś się zaci-, zacięło, raz chyba. Nie było tragedii. Drugi dzień praktycznie dobrze szło. Dopiero gdzieś tam zaczął obraz z kamery się ścinać w Nowej Soli. Natomiast wczoraj w lesie, no to jeszcze ten, ale ogólnie problem był z poprzednim modemem. Tomek kupił inny modem. To ten problem jest wyeliminowany, ale nie zmienia to faktu, że jest problem z zasięgiem ogólnie. Tam jest B T S, ja go widzę stąd. Jestem w zasięgu wzroku B T S-a i co? Nie wiem, nie wiem, co mogę więcej zrobić. Powiem wam, że trochę dzisiaj jestem podłamany, bo naprawdę spinam się, staram się, żeby to dowieść, żeby były te live'y. Czuję to na barkach cały czas, że to kurde zaczyna rwać, nie wychodzi i tak dalej. I co byśmy razem z Tomkiem nie stawali na rzęsach, to ciągle kurczę coś wychodzi. I teraz jeszcze nie dość tego wszystkiego już byłem wkurzony, że to nie działa, to teraz jeszcze wywalił się. Cały monster mi się wylał w plecaku, mam cały mokry plecak, bateria pływała w tym. Nie wiem, jak to będzie. A je, nie, nie wiem, po prostu nie wiem, co robić. Nie mam, nie mam pomysłu, czy może po prostu zmienić te, nie wiem, czy robić te live'y, czy, czy, czy nie olać tematu, albo nie wiem, czy jest taka forma na YouTubie, żeby podcast robić, że rozmawiam, wtedy jest mniejszy, mniejszy bitrate potrzebny do streamingu. Można spróbować kartę kupić, do drugiego modemu włożyć. Oczywiście, gdybym miał pieniądze, to bym rozwiązał problem bardzo szybko. Poszedłbym, to akurat nie do sklepu, ale zamówiłbym Solo U i wtedy, o kurczę, tu jest drugi P T S, przy mnie, jestem przy samym P T S-ie w tym momencie.
Ile? pięć, trzysta metrów? trzysta metrów od B T S-a jestem. Tamten drugi, no to jest powiedzmy ze dwa trzy kilometry dalej. No a ten jest przy mnie praktycznie. Jestem idealnie w zasięgu. Nie jestem za blisko, bo za blisko to wiadomo, że żeby to nie działało. Nie jestem za blisko ani za daleko. No i kurde, słyszę od was, że tnie. Nie wiem, powiem wam, że trochę mnie to podłamało już dzisiaj wszystko. Kurde. Stara się człowiek jak może i ciągle z tym live'em coś się robi nie tak. Coś z zasięgiem, z zasięgiem. Okej, w środku lasu, no ale jak odpalam tutaj, aczkolwiek dzisiaj to się zastanawiam, czy to nie przez tego Monstera coś tam nie, nie zaczęło się dziać z napięciem, świrowało coś. Nie wiem, drugie rozwiązanie to jest kupić podobnież. ChatGPT mówi, że na wsiach najlepiej działa sieć Orange. Ja jestem na T-Mobile. No i na północnej części Lubuskiego i na ogólnie zachodniopomorskim ten T-Mobile to tak średnio sobie widzę daje radę z zasięgiem. Ja mam Play w swojej macierzystej sieci i on tak w miarę chodzi. I teraz moje pytanie brzmi, czy da się zrobić tak, że jak będę miał dwa routery jednocześnie włożone, włączone, routery G S M, równocześnie włączone na dwóch różnych sieciach, jeden będzie w Orange, drugi niech będzie w tym T-Mobile. I teraz jest pytanie, czy jeżeli będzie słaby zasięg internetu, nie Wi-Fi, tylko internetu, to Windows dziesięć sam zacznie mi się przełączać między tymi modemami, wybierać lepszy zasięg, bo tutaj nie mówię o sumowaniu sygnału, bo to nie jest ta technologia. Jakbym miał kasę, to bym kupił Solo U trzynaście tysięcy i miałbym nawet na Antarktydzie full L T E, bo tak to mniej więcej działa. No ale niestety nie wziąłem ze sobą do kieszeni dziesięć, jedenaście, trzynastu tysięcy złotych. I chcę to dowieść i po prostu czuję taką presję, że, że was zawodzę, że nie daję rady. Jestem na to wkurzony. No, czy czuję taką presję. Wiem, że, że, że zawodzę was, bo powinny być live, a cały czas jest problem z tym. Nie wiem, nie mam pomysłu. Zobaczę, zobaczę komentarze, wezmę to. To musi chwilę przesnąć, tak muszę poczekać chwilę. Aha, a w ogóle było słychać, co ja mówiłem, czy nie? To nie bateria w mikrofonie padła, tylko kask zdjąłem. Na razie. Słychać mnie w ogóle, czy nie?
Modem Dual SIM. Nawet nie wiedziałem, że są takie modemy. A drogie są takie, bo wiem, że na przykład jest bardzo duża rozbieżność między modemami trzy tymi na internety. Polecany jest Pentagrama jakiś Nighthawk, no ale on kosztuje <laughs> dwa tysiące złotych. Ja wam powiem, że w ogóle ciężko jest jakikolwiek modem kupić, a co dopiero jeszcze Dual SIM. Ewentualnie spróbować zmienić sieć, albo, albo ręcznie bym przełączał, mając dwa modemy wtedy. Albo jakaś aplikacja może jest. Może jest jakaś aplikacja, w której bym, wiecie, która co chwilę próbkuje sygnał i jak zaczyna się coś dziać, to przełącza na drugą. Nie wiem, no to jest do napisania w jakimś Pythonku. Znaczy w czymkolwiek nie gra roli tam. Nie wiem, nie wiem jak rozwiązać sytuację. Może tak jak mówicie, może na shortsach to odpuścić te live'y, a robić shortsy, albo na mia- w dużych miastach włączać live'y, aczkolwiek teraz mam, mam problem z tą baterią, z tym mokrym całym zalanym plecakiem. No. A ja całe plecy muszę mieć też mokre chyba, nie? O, oczywiście. Monsterek. Czyli całe ubranie jeszcze mam mokre od monsterka. No i patrzcie, dlaczego obraz tnie? Dlaczego tnie obraz, kiedy w tym momencie jestem w zasięgu? Teraz to może komputer się też... Nie wiem, czy się z nim coś nie podziało. Halo, halo, czaty, działa to? A, chyba już nie działa. Chyba się zacięło. No i szlak trafił.
I szlak live'a trafił. Co tu zrobić? Tak, słucham? Spierdalaj, police department, kurwa. W dupę mnie boty kopały. E, działa live? Nie, nie działa, czarno.
Jak? Działa live? Jest live teraz? Halo, halo, jest live? Ty jest, teraz się zwiesiłem, lol. Myślałem, że od dłuższego czasu nie ma live'a ogólnie. Halo, jest live? Halo, halo. Nie, tu w ogóle się coś zaczęło ciąć, widzę wszystko. Nie. Mi się nic... A nie ma live'a przecież. No, jest live. To ja już nie wiem, co się dzieje. To ja już nie kumam. Jest, nie ma, on coś się włącza, wyłącza. Nie wiem. Nie wiem. Po prostu nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Nie wiem. Hmm. Przełącz hotspota z telefonu. Nie mam go zapisanego, więc musiałbym wpisywać teraz hasła. O, teraz w ogóle coś by... Co to za dźwięki? No i o co chodzi niby teraz? Nie wiem. Ponowne łączenie udane. Nie wiem, ciekawe jak te całe plecaki I R L są zbudowane, jak mają rozwiązanie z zasięgiem.
Jest, ale cienko grzeje ci się ten modem. Nie, mam już nowy modem. Tamten Huawei się grzał. Mam go gdzieś przy sobie chyba w zapasie, albo w aucie. Nie, w aucie, w kempingu został. Natomiast yy, drugi ten modem, co Tomek kupił, to jest Z T E, prawda? Siemanko Juri, siemanko Łukasz Stel. I wszystkich przepraszam, że jest jak jest z tymi live'ami, że zawodzę was. Czuję ogromną presję tego wszystkiego. Na domiar tego się, się przestała dobijać. Nie sądzę, żeby się udało nawet połowę zebrać. To wszystko takie o kant dupy mi się zrobiło. Takie mam dzisiaj podłamanie jakieś.